Zadanie numer 3. Reakcja przebiega w dwóch etapach. H2O2 plus I minus daje H2O dodać IO minus, H2O2 plus IO minus daje H2O plus O2 plus I minus. Wskaż produkt pośredni, wzór katalizatora i sumaryczne równanie reakcji. Zaczynamy od sprawdzenia produktu pośredniego, czyli takiego, który łączy równanie pierwsze z równaniem drugim. Jest nim anion jodanowy 1 i O minus. Powstaje 1 mol w etapie pierwszym i 1 mol zużywany jest w etapie drugim. Czyli dodaję lewe równanie równania etapu pierwszego do lewego równania etapu drugiego tej reakcji. H2O2 plus anion I minus, dodać druga cząsteczka H2O2 i dodać anion IO minus daje dwie cząsteczki wody sumarycznie po stronie produktów, anion jodanowy 1, cząsteczkę tlenu i anion jodkowy. I tak jak w matematyce wykreślam to, coś mi się powtarza, ze strony lewej i prawej, otrzymując równanie reakcji sumaryczne. 2H2O2 przechodzi w 2H2O plus O2. I mam równanie katalitycznego rozkładu wody utlenionej. Co jest katalizatorem? Oczywiście substancja, która wchodzi do reakcji, następnie opuszcza tę reakcję, czyli katalizatorem jest anion jodkowy, a produktem pośrednim jest oczywiście anion jodanowy 1. Powstaje w etapie pierwszym i zużywa się w etapie drugim. Dziękuję i zapraszam do zadania numer 4.